Chlap, chlap, chlap – woda gra, mydło dużo piany ma. Trzyj rączki raz i dwa, bakterie uciekają – ha, ha, ha! Po zabawie, przed jedzeniem, rączki trzeba mydłem myć. Kiedy woda z pianą tańczy, bakterie nie mają szans, by żyć. Chlap, chlap, chlap – woda gra, mydło dużo piany ma. Trzyj rączki raz i dwa, bakterie nie mają szans, by żyć. Chlap, chlap, chlap – woda gra, mydło dużo piany ma. Trzyj rączki raz i dwa, bakterie uciekają – ha, ha, ha! Lewej rączce prawa śpiewa, piana goni brud na drzewa. Plusk i chlup i już za chwilę, rączki zdrowe, czyste, miłe. Chlap, chlap, chlap – woda gra, mydło dużo piany ma. Trzyj rączki raz i dwa, bakterie nie mają szans, by żyć. Najpierw rączki zmoczyć trzeba, potem mydło, piana z nieba. Trzyj paluszki, kciuki też, spłucz wodą i już jest. Chlap, chlap, chlap – woda gra, mydło dużo piany ma. Trzyj rączki raz i dwa, bakterie nie mają szans, by żyć.